W Parku Naukowo-Technologicznym w Olsztynie na co dzień dorośli pracują przy komputerach. Ale w czasie tego weekendu park opanowali najmłodsi. A że to park technologiczny, to zabawki, jakie ze sobą zabrali, musiały pasować do otoczenia. Pokażemy Państwu teraz drugie zawody z projektowania, budowy i programowania robotów.
Robimy serwo robot. To będzie robot, który będzie miał łapkę, ale będziemy musieli go inaczej skonstruować, żeby mógł podnieść tamtą konstrukcję z tyłu na stole.
Zawody z robotyki są drugą okazją do tego, aby uczniowie z różnych szkół mogli sprawdzić swoje umiejętności poprzez bezpośrednią rywalizację. Dziś uczestnicy rywalizują o cenne nagrody, ale także i o to, aby sprawdzić, co przez czas trwania projektu, a więc od roku 2013 udało się zrobić, nauczyć.
To jest nowe połączenie zabawy i nauki w jednym. Nowe doświadczenia, nowe umiejętności zdobywają uczniowie, którzy na to uczęszczają.
Rywalizuje 45 gimnazjalistów z Ostródy, Gietrzwałdu i Jedwabna.
Trochę mamy z tego zabawy, tak, na zajęciach. Budujemy, tak, bawimy się nimi. Jakaś rozrywka.